Ta rodzina jeszcze nie wie, że być może nie będzie miała do czego wracać. Ale zacznijmy od razu od naszego planu na to miejsce. Rodzina narzekała na niewygodne łóżko, dlatego zostanie ono zdemontowane i od teraz wszyscy będą musieli przyzwyczaić się do spania na podłodze. Aby mały Brianek mógł w pełni skupić się na nauce z jego pokoju, zostaną usunięte wszystkie zbędne mogące rozpraszać go rzeczy, takie jak łóżko i meble. W salonie zostanie zdemontowany sufit, aby rodzina mogła w pełni cieszyć się nowoczesnym dachem wykonanym z azbestu. Pan Sebastian spędzał całe dnie na dupie przed telewizorem, więc kanapa i telewizor zostaną wyniesione. Pani Angelice, udało się ostatnio przypalić nawet wodę w czajniku, więc ze względów bezpieczeństwa cały aneks kuchenny zostanie usunięty. Toaleta zostanie zdemontowana. Od teraz rodzina będzie musiała załatwiać się na własną rękę. Aby uczynić miejsce bardziej przestronnym, ściany i podłogi zostaną usunięte. Z samego rana ekipa bierze się za demontaż zbędnego wyposażenia. Fajnie, panele już wyjebaliście. O, no, te lampeczki też poodkręcaj na handel. Ludzie mówią, że na takich remontach się mało zarabia, a tu trzeba mieć łeb do interesów. Podobno pana Sebastiana najlepiej grzeje czysta ze sokiem, dlatego zbędny kominek również jest demontowany. Zobacz jaki fajny. Bierzesz kurwa czy nie bierzesz? Dorzucę Ci jeszcze kanapę i dywan. Dobra, Przemo, za dwie godziny jestem. I... Super, czekamy na Ciebie. Aby ograniczyć wydatki przeznaczone na remont, Andrzej zajebał drzwi ze szkolnej świetlicy. E, woźny to go ścigał aż do budowy, ale jak mu Zbyszek z łopaty przypierdolił, to się nogami nakrył. Robota idzie pełną parą. Ekipa musi uważać tylko, żeby przypadkiem nie rozjebać ściany do łazienki, na której trzyma się cała konstrukcja dachu. Bo się obsunęła ściana do łazienki. Coś cię to na robinie, się. Samo. Samo z, A chuj z tym. W domu pozostało już tylko na nowo przywrócić prąd. Mimo tego, że elektryk Marek zdążył już obrócić cztery wina owocowe, zgodził się na wykonanie montażu skrzynki elektrycznej. Dobra, kurwa, tu se skręcimy palcami na odpierdol. Tylko nie dotykaj tego brązowego kabelu. Ekipie udało się ukończyć remont. Kasia dotarła na miejsce, aby ocenić efekty wykonanej pracy. Rana, co tu tak ciemno? Elektryk źle się podpiął. No pięknie wam to wyszło, ściany rozjebane, podłoga zerwana, brakuje tylko nasrać na środku. Przecież jest nasrane, a rzeczywiście. Po naszym remoncie w domu zapanowała bieda i ubóstwo. Mam nadzieję, że rodzinie się spodoba.